Dzień dobry wieczór. Jestem psychologiem klinicznym. Narcystycznym też, ale przynajmniej jestem świadomy. W przeciwieństwie do moich sąsiadów z klatki schodowej, którzy zachowują się, jakby mieli w mózgu echo. To nie są ludzie, to są niezrealizowane traumy z lat dziewięćdziesiątych i one myślą, że klatka schodowa to festiwal Woodstock. Ich dzieci biegają po schodach, jakby trenowały ucieczkę z Alcatraz, a matka krzyczy z trzeciego piętra do piwnicy, jakby prowadziła terapię krzykiem. W randomowych momentach mam darmowe koncerty. Dziecko wrzeszczy, jakby porywały je demony. Pies szczeka, ojciec coś napierdala młotkiem o ścianę. Jeśli to ściana. Ja już nie wiem, czy remontują, czy próbują się wydostać z Matrixa. W takich sytuacjach najłatwiej pomylić rodzinę z escape roomem dla ludzi z borderline. A wiecie, co jest najgorsze? Ja rozumiem, co ich motywuje. Jako specjalista od zaburzeń potrafię rozpoznać mechanizmy obronne, ale po kilku tygodniach słuchania tej patologii zrozumiałem jedną rzecz. Tu nie pomoże terapia, tu trzeba egzorcysty i ekipę ze sprawy dla reportera. I choć jestem psychologiem, to też człowiekiem. I czasem po prostu chcę wyjść na klatkę i krzyknąć: zamknijcie mordy! Albo zacznę analizować waszą relację z matką na głos, przy wszystkich. Ale wiecie co? Z punktu widzenia psychologii klatka schodowa to klasyczna dekompensacja osobowości z domieszką chamstwa i A D H D. Ale nie oceniam, ja tylko notuję wszystko, odgłosy, frazy, wzorce agresji, bo właśnie piszę książkę, thriller psychologiczny inspirowany faktami. I wiecie co? Sąsiadka z czwartego piętra umiera w trzecim rozdziale. A jeśli chcesz się ze mną skontaktować, namiar zostawiam w opisie. Dobrego oddechu, smakołyki.